Wszystkich bardzo serdecznie, bardzo dziękuję za tak liczną obecność na naszej dzisiejszej konferencji. Powiemy Wam o wnioskach, które wpłynęły na projekty i ogólnomiejskie, i osiedlowe z okazji Olsztyńskiego Budżetu Obywatelskiego. Osobami, które przedstawią, jak wyglądał tegoroczny nabór tych wniosków, są pan prezydent Jarosław Słoma, pierwszy zastępca prezydenta Olsztyna, Łukasz Łukaszewski, przewodniczący zespołu koordynującego Olsztyńskiego Budżetu Obywatelskiego oraz Katarzyna Zarecka, Biuro Komunikacji i Dialogu Obywatelskiego. I na początek o kilka słów wstępu poproszę pana prezydenta Jarosława Słomę.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. trzydziestego czerwca zakończyliśmy nabór wniosków do trzeciej edycji Olsztyńskiego Budżetu Obywatelskiego. Cieszymy się, że mieszkańcy naszego miasta wykazali się aktywnością i wyrazili chęć współtworzenia nowych elementów infrastruktury w Olsztynie, nowych pomysłów na wykorzystanie środków z budżetu obywatelskiego, partycypacyjnego. Wyrazili chęć rozdysponowania kwoty, którą w tym w tegorocznym budżecie określiliśmy na trzy miliony pięćset trzydzieści tysięcy złotych, czyli to jest różnica dwustu trzydziestu tysięcy, jeśli dobrze pamiętam, w porównaniu do budżetu ubiegłorocznego. I można powiedzieć, że aktywność mieszkańców, organizacji społecznych spełniła nasze oczekiwania w tej kwestii. Łącznie zostało zgłoszonych dwieście wniosków. Jak dotychczas dopuszczonych do kolejnego etapu zostało dwadzieścia jeden wniosków ogólnomiejskich i sto osiedlowych, ale też jeszcze bodajże siedemnaście wniosków podlega doprecyzowaniu, jeśli chodzi o rozstrzygnięcie, czy będą dopuszczone do dalszego procedowania. Także, Szanowni Państwo, jako miasto, które promuje możliwość współdecydowania mieszkańców o zagospodarowaniu części środków z budżetu poprzez budżet obywatelski, próbujemy doprecyzować jeszcze tę procedurę. W związku z tym, jak być może już Państwo wiecie, w tegorocznej edycji pojawiły się nowe elementy. Możliwość zgłaszania propozycji została stworzona dla mieszkańców, którzy ukończyli trzynasty rok życia, natomiast osoby od piętnastu lat wzwyż będą mogły uczestniczyć w głosowaniu. I tutaj też organizacje społeczne również są podmiotem co do możliwości zgłaszania i dalszego procedowania tych wniosków. Tak jak poprzednio, Osiedla olsztyńskie będą mogły wzbogacić się o przedsięwzięcia dofinansowane z budżetu obywatelskiego, dwadzieścia trzy olsztyńskie osiedla. Natomiast inwestycja ogólnomiejska, kwota miliona złotych. Te osiedlowe inwestycje będą mogły maksymalnie mieć wartość stu trzydziestu tysięcy złotych. Tak to w skrócie wygląda. Jeszcze raz wyrażam satysfakcję z tego, iż mieszkańcy naszego miasta tak licznie wykorzystują tę możliwość, którą daje budżet obywatelski, czyli oprócz decyzji zapadających w gronie członków Rady Miasta jest też możliwość, aby tam, gdzie sami mieszkańcy widzą potrzebę nowych inwestycji, nowych przedsięwzięć, nowych obiektów, głosem mieszkańców po przeprowadzeniu procedury, która przewiduje i konsultacje społeczne, i głosowanie nad tymi projektami, mogły w perspektywie przyszłego roku pojawić się w kilkudziesięciu miejscach Olsztyna nowe obiekty, nowe inwestycje, posiew tegorocznej edycji Olsztyńskiego Budżetu Obywatelskiego. Dziękuję za tę aktywność i zachęcam do dalszego, bo przecież przed nami chociażby jeszcze głosowanie, w którym to głosowaniu w edycji mijającej wzięło udział około dwudziestu czterech tysięcy mieszkańców naszego miasta, a zatem mamy nadzieję, że tutaj też będzie jeszcze bardziej aktywna postawa mieszkańców. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, chcielibyśmy, żeby budżet partycypacyjny był oczywiście bardzo transparentny, tak żeby nikt nie mógł zarzucić nam czegokolwiek w tym temacie. Jest w tym celu między innymi powołana komisja koordynująca, której przedstawicielem jest radny Łukasz Łukaszewski. Zatem poproszę, żeby pan radny opowiedział nam kilka słów o tym, jakie są właśnie wyniki pracy jego zespołu.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, może tak pokrótce powiem, co to jest ten zespół opiniujący i koordynujący budżet obywatelski. Jest to zespół, który składa się z dziesięciu osób. W skład tego zespołu wchodzi dwóch przedstawicieli organizacji pozarządowych, dwóch przedstawicieli prezydenta, dwóch radnych oraz dwie osoby wybrane w drodze losowania z mieszkańców Olsztyna, którzy zostali zgłoszeni. Oczywiście wszyscy byli wybierani w drodze losowania, żeby było to jak najbardziej transparentne. Radni również. Szanowni Państwo, zespół ko-, nasz zespół koordynujący Tak naprawdę przystąpi teraz do kolejnej części pracy. Zajmowaliśmy się do tej pory promocją zgłaszania projektów do budżetu obywatelskiego i to do trzydziestego czerwca. Teraz zajmiemy się rozpatrywaniem odwołań od projektów, które nie zostały dopuszczone do głosowania. I czternastego czerwca, znaczy czternastego sierpnia, mam nadzieję, że bez żadnych poślizgów uda nam się ogłosić listę projektów, na które będzie można oddać swój głos. I kolejny etap pracy zespołu, czyli promocja i koordynacja głosowania oraz promocji głosowania przez mieszkańców. To tyle może o takich szczegółach, ponieważ my tych projektów jeszcze nie widzieliśmy. Może osoba, która tą wiedzę posiada.
Dokładnie. Pani Katarzyna Zarecka jest tą osobą, która ostatnio spędziła cały dzień na tym z całym zespołem, żeby wszystkie te wnioski dokładnie przejrzeć, sprawdzić je pod względem formalnym. No i niestety, tak jak wspomniał pan prezydent, część wniosków musiała zostać odrzucona. Dlaczego odrzucamy niektóre wnioski? E, jakie warunki trzeba faktycznie spełnić, żeby te wnioski mogły być e, uznane i dlaczego jeszcze niektóre wnioski są tak zwane oczekujące? O tym wszystkim pani Katarzyna nam teraz poproszę, żeby opowiedziała.
Tak jest. W tym roku rozpatrywaniem wniosków zajmował się zespół opiniujący powołany przez prezydenta Olsztyna. Składał się z urzędników. Byli tam przedstawiciele między innymi Zarządu Dróg Zieleni i Transportu w Olsztynie, Wydziału Inwestycji Miejskich, Wydziału Rozwoju Miasta i Budownictwa, Wydziału Geodezji i Gospodarki Nieruchomościami, a także Wydziału Środowiska, Biura Promocji, Wydziału Kultury i Ochrony Zabytków. Nad prawidłowością obrad czuwał też przedstawiciel naszego Wydziału Biura do Spraw Obsługi Prawnej. I rzeczywiście obradowaliśmy cały dzień, od rana do późnego popołudnia. Tak jak pan prezydent powiedział, wpłynęło wszystkich wniosków dwieście w tym roku. I po obradach zespołu opiniującego, mm, sekundę, wnioski, które zostały odrzucone przez zespół opiniujący, zostały odrzucone zazwyczaj z powodów takich jak to, że proponowane zadanie nie będzie leżało na gruntach gminnych. Chodziło tu głównie o projekty inwestycyjne, czyli jeśli ktoś wnioskował o na przykład remont bądź budowę chodnika, który leży na użytkowaniu wieczystym spółdzielni mieszkaniowej, wtedy taki wniosek nie mógł być przez nas pozytywnie rozpatrzony. Poza tym, jeśli na danym obszarze jest uchwalony plan zagospodarowania miejscowego, który jest, który, na który wniosek był pomysł na wniosek był niezgodny z tymi planami, również taki wniosek musiał zostać odrzucony. Jeśli chodzi o wnioski odrzucone, każdy z wnioskodawców otrzyma od nas informację, mamy na to siedem dni od posiedzenia zespołu opiniującego, aby poinformować wszystkich wnioskodawców, których wnioski zostały odrzucone lub są do uzupełnienia. Wnioski odrzucone, wnioskodawcy mogą się odwołać od, od decyzji zespołu opiniującego do zespołu koordynującego. Natomiast jeśli chodzi o te wnioski, które, które prosi, będziemy prosić o ich uzupełnienie, wnioskodawcy mają na to siedem dni od momentu poinformowania przez nas. Jeśli wnioskodawca nie będzie chciał w ciągu tych siedmiu dni wniosku poprawić, uzupełnić, wtedy według zarządzenia odnośnie budżetu obywatelskiego wniosek zostaje negatywnie rozpatrzony. Także jeszcze dużo pracy przed nami. Tak jak pan przewodniczący zespołu koordynującego, czternastego sierpnia opublikujemy pełną listę gotową wszystkich projektów, które w tym roku będą głosowane. Głosowanie w tym roku przewidzieliśmy na termin między dwunastym a dwudziestym siódmym września. Będzie głosowanie w formie papierowej w wyznaczonych punktach na każdym osiedlu oraz będzie to też głosowanie internetowe, tak jak w roku ubiegłym. Dziękuję.
Oczywiście o tych wszystkich terminach, o których mówiła Katarzyna, będziemy jeszcze Państwu przypominać, żeby one absolutnie nikomu nie umknęły. Czy mają Państwo teraz jakieś pytania do naszych gości? Czy ewentualnie indywidualne rozmowy? Jeżeli tak, to dziękuję bardzo i zaznaczam, że...
Jeszcze z takich ciekawostek, dzisiaj o godzinie czternastej mamy spotkanie z przedstawicielami Olsztynka, gminy Olsztynek, którzy mają zamiar w przyszłym roku uruchomić również budżet obywatelski w swoim mieście.
O właśnie.
Przyjeżdżają z nami skonsultować, jak to najlepiej i najbezpieczniejsze wprowadzić.
Dziękuję bardzo.